Znajdujemy się na stanowisku ślusarskim, na którym widzimy zamocowany płaskownik w imadle, który będzie cięty za pomocą piłki ręcznej. Na filmie przedstawiony jest proces wiercenia za pomocą wiertarki stołowej. Należy dodać, że wiercenie za pomocą wspomnianej wiertarki należy do podstawowych operacji ślusarskich. Na ujęciu filmowym widzimy operację piłowania wzdłużnego płaskownika stalowego. Proces piłowania należy do podstawowych operacji obróbki ręcznej. Na kolejnym ujęciu pokazana jest operacja gwintowania wewnętrznego uprzednio wywierconego otworu za pomocą gwintownika. Na stanowisku montażowym przeprowadzana jest operacja montażu polegająca na połączeniu dwóch profili aluminiowych za pomocą śruby z łbem walcowym i gniazdem imbusowym. Znajdujemy się przy tokarce C N C. W pierwszej operacji widzimy pomiar bicia promieniowego, a następnie obserwujemy toczenie wzdłużne zewnętrzne wałka.